Niezawodność i utrzymanie ruchu to tytuł konferencji technicznej zorganizowanej przez Axon Media w bydgoskim hotelu City. Konferencja poświęcona wyzwaniom logistycznym w biznesie połączona była z warsztatami i targami, na którym wystawcy eksponowali innowacyjne technologie. Konferencja przyciągnęła ponad setkę uczestników, dyskutowano m.in. o sztucznej inteligencji i nowoczesnych technologiach bezprzewodowych.
Certyfikaty, aktualizacja zabezpieczeń, wszystko odbywa się automatycznie w procesie aktualizacji tej aplikacji, a że ona jest regularnie aktualizowana, a te najwyższe częstotliwości, o których słyszymy tyle, one nie będą służyły do połączenia z naszymi urządzeniami końcowymi, tylko między sobą masztami na dużych wysokościach. One mają jakby ideologicznie nie mieć kontaktu z człowiekiem, tylko na dużej wysokości.
Nowoczesne kamery termowizyjne oraz soniczne to dzisiaj właściwie standard w przedsiębiorstwach produkcyjnych, jak tłumaczył nam Paweł Rutkowski z firmy Kamery i R. Pozwalają one stosunkowo szybko wykryć awarie, a także straty chociażby ciepła w instalacjach.
Kamery, które widzimy tutaj, poza tą kamerą, to są kamery termowizyjne, czyli takie, które pokazują to, czego oko ludzkie nie widzi, a oko ludzkie nie widzi ciepła. W związku z tym, mając możliwość obserwacji rozkładu ciepła, możemy analizować układy elektryczne, mechaniczne, budynki, fabryki pod kątem strat ciepła i niebezpieczeństwa wywołania awarii z uwagi na niewłaściwe działanie urządzenia. Praktycznie nie ma już w tej chwili zakładu w Polsce, który nie wykorzystuje kamery termowizyjnej do tego, żeby obniżać ryzyko zakładowe. To, co trzymam w ręku, to jest 124-detektorowa kamera ultradźwiękowa. Ta z kolei służy do wykrywania wycieków sprężonego powietrza, które jest w tej chwili najdroższym medium w Polsce, albo do tak zwanych wyładowań koronowych, czyli do ultradźwięków, które tworzą się w instalacji średniego wysokiego napięcia, które powodują ubytek izolacji, a przez to skracają żywotność urządzenia.
RGB Elektronika, czyli polska firma zajmująca się serwisem podzespołów automatyki przemysłowej. Jesteśmy z Wrocławia, promujemy serwis podzespołów automatyki oraz sprzedaż automatyki przemysłowej. Naszymi klientami są cała grupa firm związanych z produkcją, od automotywu po firmy spożywcze.
Zaznacza Marcin Lenart z firmy RGB Elektronika. W czwartek Axon Media organizuje drugą bydgoską konferencję pod tytułem Rozwiązania intralogistyczne i magazynowe.